Cześć, cześć, z tej strony Klaudyna. Słuchajcie, ostatnio pokazywałam Wam na Facebooku takie małe, sprytne urządzenie zwane szynkowarem i pytaliście mnie o to, jak ono działa, jak się przygotowywuje w nim szynki i czy warto go mieć w kuchni. Więc dzisiaj postanowiłam Wam, o, guzik mi się rozpiął, postanowiłam Wam w dużym skrócie pokazać, jak to działa. Ja przez długi czas miałam szynkowar pożyczony, on jest teraz rozkręcony, bo muszę go wyczyścić i był to szynkowar aluminiowy, który niestety muszę oddać. Niedawno natomiast kupiłam sobie szynkowar taki plastikowy firmy Tescoma. Jak działa szynkowar? Szynkowar działa w ten sposób, że do środka wkładamy szynkę i ta szynka jest przyciśnięta za pomocą specjalnej spiralki. Zaraz Wam to pokażę. Oj! O! Tutaj jest taka spiralka, tak? I wkładacie tam szynkę czy jakikolwiek kawałek mięsa. Jeśli zobaczycie, tutaj postaram się bardzo delikatnie, żeby jednak mi to mięso nie wyciekło, widzicie? Ono kompresuje się przez około 24 godziny. Dzięki temu nasza szynka, którą będziemy parzyć, będzie miała bardzo taką twardą konsystencję. I co potem robimy? Bierzemy tą szynkę, czyli jak widzicie, ona już tutaj się po prostu 24 godziny to mięso się tutaj trzymało, jest bardzo twardym, takim zwartym blokiem. Tutaj mamy spiralę, która nam po prostu to mięso dociska. I to, co robimy, to szynkę parzymy. Parzymy ją w temperaturze, tutaj są różne pomysły, od 70 do 80 stopni. Może być 90. Akurat ten szynkowar, on ma taki termometr, więc to jest akurat fajne i na termometrze jest zaznaczona skala 75-85. Natomiast w praktyce ja robiłam szynkę ze szynkowara, czy tam z szynkowaru, bez żadnych tego typu pomocników. Po prostu ciągle pilnowałam, żeby woda po prostu nie wrzała, tak? I to była jedyna rzecz, która mnie interesowała. I taką szynkę parzymy przez około 2 godziny. Szynkowary zazwyczaj tego typu pojemności, czy taki, czy taki, jest to szynkowar na kilogram szynki, mniej więcej, tak? 80 deko kilogram. I to, co trzeba zrobić, to bierzemy sobie to takie nasze narzędzie i wkładamy do garnka z gorącą wodą. Niektórzy uważają, że powinno się wkładać, kiedy ta woda już jest gorąca, inni uważają, że powinno się wkładać wtedy, kiedy woda jest jeszcze zimna, więc są różne szkoły. Ja natomiast rzeczywiście robiłam tak, że wkładałam po prostu do chłodnej wody, wodę podgrzewałam sobie, teraz ma stopni 80 i przez 2 godziny parzyłam. Czym taka szynka parzona różni się od szynki pieczonej? Różni się przede wszystkim konsystencją, z tego co zauważyłam. Jest taka dużo bardziej zbita i można ją po prostu bardzo łatwo kroić. Dodatkowo w szynkowarze możemy robić mielonki, tak? Możemy robić, czyli bierzemy sobie mięso mielone, z czego tam sobie chcemy, dodajemy przyprawy, dodajemy trochę żelatyny i na podobnej zasadzie parzymy.
Poza tym parzenie odbywa się w temperaturze niższej, w temperaturze właśnie 80 stopni, nie zaś w takiej temperaturze piekarnikowej. I bardzo często do szynkowarów wkłada się dodatkowo jeszcze takie osłonki, czy takie specjalne osłonki szynkowarskie, żeby łatwiej było nam wyciągnąć naszą szynkę. Ja tego nie robię. Po 2 godzinach, teraz nagrywam, jest godzina 22, za 2 godziny będzie godzina 24, zostawię na noc moją szynkę do ostudzenia i będę ją studzić w lodówce jeszcze przez kolejny dzień. Dzięki temu ona jest bardzo zbita. Ja postanowiłam zrobić kiedyś eksperyment i kupiłam sobie kawałek, nie wiem, czy to była szynka, czy to był schab. Włożyłam go do takiej specjalnej siateczki. To jest taka siateczka zwykła do szynek, nie? Tak ona wygląda. I włożyłam ją jeszcze do specjalnego pojemnika do parzenia. I tę szynkę przygotowałam sobie w wolnowarze, czyli można powiedzieć, że temperatura była zbliżona, nie? Nie mierzyłam, ale myślę, że temperatura również było to około... Czekajcie, zmierzę sobie tutaj... Dobra, na jedyneczkę. Że temperatura było to też około 89, 90 stopni i ta szynka z wolnowaru wyszła zupełnie inna niż szynka z szynkowaru. W tym sensie, że wyszła też bardzo smaczna, ale bardziej przypominała taką rozlatującą się pieczeń i kiedy ją wyciągnęłam, ostudziłam, to mogłam ją tak, wiecie, widelcem zeskrobywać. Natomiast szynka z szynkowaru rzeczywiście przypomina taką szynkę, bardzo jest pyszna na kanapki i jakby w 100% jest ona szynkowa. Ja się długo zastanawiałam, czy akurat ten szynkowar kupić, bo on jest plastikowy, tak? Nie znalazłam informacji, czy to jest plastik ten BPA free, tak? I długo się zastanawiałam, czy jednak nie taki szynkowar. Natomiast doszłam do wniosku, że skoro i tak w większości przypadków używa się dodatkowej osłonki, ja tego nie robię, bo nie chce mi się po prostu tej osłonki nigdy szukać i zamawiać, nie jest to niezbędne, to i tak w pewien sposób gotujemy w plastiku czy w jakimś rodzaju folii, to raz. A dwa, stwierdziłam, że jednak te 2 godziny w temperaturze poniżej 100 stopni, plastik dopuszczony do obrotu, no nie powinno się nic stać. Natomiast jeśli już zdecydujecie się na szynkowar, no to zostawiam Wam pod rozwagę, czy taki klasyczny aluminiowy. Aha, i on nie zawsze musi tak wyglądać, ten jest cylindryczny, ale są takie szynkowary też, nie wiem jak to nazwać, zapomniałam, taki o kształcie trapezu, trapeizodalnym, tak? Tak to było chyba na geometrii, tak mi się wydaje, bryła o takim kształcie trochę sześcianu, trapezoidu, nie wiem, wymyślam teraz. Więc on również może mieć inny kształt, natomiast taki obły jest najłatwiej po prostu włożyć do garnka. I ten akurat szynkowar ma również jedną przewagę nad szynkowarem takim. Po pierwsze i najważniejsze, zobaczcie, jaki mały garnuszek tutaj jest, nie? Bo zazwyczaj jest tak, że po prostu tego szynkowaru musimy powiedzmy sobie 4 piąte, 3 czwarte zakryć wodą.
Natomiast tutaj musiałam garnek dużo większy już stosować, z tego względu, że szynkowar również jest wyższy. I z mojego doświadczenia wynika, że ten jest o tyle fajniejszy, że ze względu na to, że jest szerszy, to łatwiej mi wchodzi szynka. Mogę sobie kupić większą szynkę i ją tam trzeba ubić, ubić. Ostatecznie można przekroić na dwa kawałki i poubijać. I wtedy jakby ta szynka wychodzi mi po prostu jest łatwiejsza, więc ergonomicznie ten szynkowar Tescomy jest moim zdaniem i dla mnie jest lepszy i wygodniejszy. Natomiast zostawiam Wam pod rozwagę, tak Wam powiem, nie jestem w 100% pewna, czy to był dobry wybór pod kątem materiału, tak? Szynkowary można kupić, no Tescoma jest w Krakowie i po prostu był to sklep stacjonarny, jedyny jaki znam, wiedziałam, że tam szynkowar jest, natomiast głównie można również zamówić przez internet. Aha, i jeszcze ten mój szynkowar, on ma takie przedłużenie do spiralki, jeżeli go zaczepimy, to ono sprawia, że możemy zrobić szynkę z połowy porcji, czy tam mielonkę, ale moim zdaniem nie ma to najmniejszego sensu, bo i tak musimy gotować, czy tam parzyć tyle, ile parzymy. My w ogóle u siebie na wsi, tak jak robimy pasztety, no to teraz już nie robimy, ale jak robiliśmy, nie wiem, tam z rok temu, to mamy taki... To jest chyba też szynkowar. On jest taki jakby żeliwny, pod nim się rozpala ogień taki mały i jakby tam kilkadziesiąt kilogramów, czy tam kilkanaście naraz można robić. Nigdy tego sama nie robiłam, bo zawsze robi to rzeźnik. Natomiast mamy taki sprzęt w wersji maxi również. Więc czy potrzebujecie szynkowaru? Jeżeli lubicie wędliny domowe, to jak najbardziej Wam się przyda. Ewentualnie możecie pokombinować właśnie z czymś takim. Też mi czytelnicy na Facebooku powiedzieli, że można samą tą osłonkę kupić nie umiem tego wymówić, i ubić tak bardzo mocno i potem sparzyć. Podobno też wychodzi całkiem niezła szynka. Ile on kosztuje? Od 50 do 90 zł, czyli tak poniżej 100 zł można szynkowar kupić. Czy do szynek używa się soli peklującej? To zależy. Ja używam jednak soli peklującej, bo po pierwsze konsystencja tej szynki jest fajniejsza, a po drugie jednak to bezpieczeństwo mikrobiologiczne do mnie przemawia. Natomiast używam w niewielkiej ilości. I zazwyczaj jeżeli robię szynkę, to nie bawię się w żadne, wiecie, peklowanie na mokro, tylko nacieram solą peklującą, którą często mieszam jeszcze ze solą zwykłą, wkładam do szynkowaru, zostawiam na 24 godziny i potem szynka w większości przypadków jest już zakonserwowana, bo to jest jednak mały kawałek. I co jeszcze? Jak utrzymać taką temperaturę? No najłatwiej jest to zrobić tak, że ja na przykład teraz dałam na jedynkę, tak? Jeżeli widzicie, że ta temperatura się podnosi, to co jakiś czas, ja wiem, co 20 minut, co pół godziny dolać kubek zimnej wody, nie? Więc może nawet rozsądniejszy będzie troszeczkę większy garnek niż ten, który ja mam tutaj. W ogóle nie wiem, co wy tu widzicie, co wam pokazuję, ale pokazuję wam, tam macham ręką do szynkowaru. Także to tyle. Czy jest to sprzęt niezbędny w kuchni? Nie, absolutnie nie. Jest to sprzęt taki fantazyjny, Muszę powiedzieć, że szynki są nieekonomiczne w tym sensie, że zjada się ich dużo więcej niż jakbyście kupili w sklepie i można się uzależnić i po prostu te szynki sobie dużo częściej robić. W szynkowarze oczywiście można różnego rodzaju też pasztety przygotowywać, mielonki. To jest bardzo fajne, jeżeli właśnie lubicie mielonki, mortadele. Wiadomo, w tych, znaczy właśnie nie wiadomo, co w tych mielonkach jest, a szynkowar, no zmielicie sobie sami mięso, nawet możecie poprosić na miejscu i jakby macie gotowy produkt, salceson i tak dalej. Bardzo prosta rzecz w obsłudze, niedroga, dla miłośników wędlin, warto się zastanowić. Aha, jeszcze na koniec, już nie wiem ile mówię, chciałam Wam tak podpowiedzieć, w ogóle takie akcesoria wędliniarskie, nie szynkowar, ale wiecie, takie takie igły, szpryce do szprycowania mięsa, właśnie tego typu rzeczy, specjalne worki materiałowe na przykład są do parzenia. Można znaleźć czasami w marketach budowlanych. Na przykład Obi ma taki duży dział typu zrób to sam, bo wiem, czasami pytacie, gdzie takie rzeczy kupuję. I oni tam oprócz różnego rodzaju baniaków mają akcesoria do wyboru wędlin, dość duży wybór drożdży winiarskich, drożdże piwowarskie, czy tam piwne. Ja je kupuję do często takich napojów typu ginger beer, więc można w Obi przynajmniej, nie wiem jak w tych innych, tego typu rzeczy zakupić, można się rozejrzeć. Jest tam też drewno do wędzenia, takie małe urządzenia wędzarnicze i tego typu rzeczy. Także to tyle do sczytania. No mam nadzieję, że jak ta szynka wyjdzie, przeliczę sobie szybko, to będę w stanie Wam na początku przyszłego tygodnia podać na blogu również przepis, jak taką szynkę przygotować. Do sczytania, miłego dnia i pozdrawiam Was. Hej, hej! No.